Witam serdecznie. Dzisiaj będziemy pierwszy odcinek po tym wstępie, który był poprzednio. Dzisiaj będziemy się zajmowali rozkręcaniem i naprawianiem Samsunga VK-1260. Mam nadzieję, że są <laughs> tutaj ludzie tacy, którzy też chcą zobaczyć, tak jak ja, co się stanie, jeśli rozkręcimy tego sprzęta i zrobimy porządek w tym sprzęcie. Dobra, słuchajcie, ja już jestem przygotowany, tak mi się przynajmniej wydaje, że wszystko sobie zgromadziłem, co będzie mi potrzebne. Jeszcze tylko sobie przyniosę, ale to za chwilę, przyniosę sobie izopropylen, żeby można było to czyścić z tego całego syfu i jedziemy z koksem, także dziś zaczynamy demolkę. Żeby wszystko było jasne, ja to po prostu traktuję jako zabawę. Także tutaj nie będzie profesjonalnych napraw jak na niektórych kanałach, a szkoda, bo chciałbym, powiem wam szczerze, chciałbym mieć taką wiedzę. No ale dobra, wejdźmy tutaj i zacznijmy zaglądać przede wszystkim. Odłączono od prądu, odłączono od prądu. Kasetę sobie możemy zabrać. No i co? Od czego tutaj zacząć, powiedzcie mi? Może zobaczymy pod spodem, co jest w nim, a może tam jakieś paski albo coś. Także idziemy pod spód. Jesteśmy pod spodem, także teraz nie pozostaje nic innego, jak wziąć. Kurde, tylko wiecie co, ja sobie te śrubki muszę gdzieś chować, bo ja tego nie pogubię i potem połowę pozapominam, gdzie, rozumiecie, to wszystko miało być. Gdzie tu jest jakiś płaski, cienki śrubokręt? No. O. I cyk. Tu gdzieś coś trzyma. Aha. Czekajcie. Tu trzyma to, tu trzyma to. Pyk. Voila. Jesteśmy w środku. Przydałoby się chyba włączyć kasetę i zobaczyć, może tu jesteś kurna krzywa. O to się w ogóle nie kręci. Zaraz będziemy patrzeć, co tam jest. Dobra, słuchajcie, jedziemy na razie, zrobimy takie nagranie z rączki. Tutaj nie kop w kasetę. Nie kop. O kurwa. Słuchajcie, co to było? A, to ten silnik przeskoczył. Power. Świeci się. No to słuchajcie, weźmy kasetę i patrzymy teraz od tej strony, tylko wy tutaj patrzcie, co się dzieje.
Nic się nie dzieje. Patrzcie się, kaseta nie wychodzi, jak jest pionowo postawiony. Dobra, pomożemy mu. Wyciągnijmy to. Powiem wam, że to będzie gruby temat. Oj, gruby temat. Tu... Nie, może nie od spodu zaczniemy, ale wiecie co, no ja się boję, że jak ja zacznę te wszystkie sprężynki, słuchajcie, odciągać, no to zostaniemy, że tak powiem, z ręką. Śrubki poprzykręcałem na miejsce, na razie 3. La, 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 la. Nie. Ja bym zaczął najpierw od demontażu tego. Porozpinałbym te kable. Oczywiście porobię zdjęcia. Czekajcie, z prądu wypiąć. Mnie tak tegowało, to by były jaja. Głównie, słuchajcie, wszystko będzie na tej mechanice. Ja się boję, że to będzie... No, muszę mieć drugą rękę, no muszę was dać na statyw. Trzeba było jakoś wziąć, porozpinać, słuchajcie. Ludziki moje kochane. O, pyk. Ale zrobimy sobie ludki zdjęcie, jak to było. Chodź tu, dziadu. Czyli ty byłeś tak. O. I cyk. I cyk. Wyszło, proszę Państwa, ale tak samo jak poprzednio zrobimy sobie dokumentację, jak to było. I to tutaj mamy cyk. Dobra, teraz będziemy szukali opcji odkręcenia tego. To byśmy sobie ściągnęli, gdyż przydałoby się mieć to. O, tam już widzę, że gdzieś tam kabelki idą. Pięknie, pięknie, pięknie. Tutaj kabelków nie widać. Ale próbujemy najpierw, chyba żeby tą płytę najpierw odciągnąć.
Nie, ale słuchajcie, jak odepniemy elektronikę, to w razie czego nie można będzie sprawdzić, co gdzie zgrzeczy. Dobrze mówię? Dobrze myślę? No właśnie, jak go odepnę z elektroniki, to będzie Lipton.
Ajajajajaj.
Dobra, to jeszcze raz nagrywamy. Tutaj musi być założone na tym i po drugiej stronie musi być też założone na tym bolcu. Mam nadzieję, że to widać. O, musi być tak i musi być tak. Dobra, i teraz możemy wziąć i możemy to wyciągnąć. Czekajcie, jak to się wyciągało? O, cyk. Cyk. I już mamy dostęp do sprężynek. Mamy coś takiego, że wam... Dobra, jak tutaj widzicie, mamy już odciągnięty tą górę tutaj. I teraz nie pozostaje nic innego, chcę się dostać do tych kółek zębatych, które są tam, ale chcę najpierw ściągnąć tą płytę, gdyż to mi przeszkadza i nie mogę zobaczyć, co jest tutaj pod tymi silnikami i co tutaj blokuje. Także próbuję zdemontować tą płytę teraz, w tej chwili. A słuchajcie, przyglądając się tutaj różnym mykom, znalazłem coś takiego. Czekajcie, wezmę jakąś... Patrzcie się, wypięta taśma. Luzem. Planuję to odpiąć, tu poodpinać, żeby się dostać do tego silniczka tam i do tych kół zębatych, co tam widzicie. Dobra, mamy odkręcone śrubki. Puściły zaciski, ale gdzieś coś jeszcze trzyma. Obawiam się, że tutaj gdzieś coś trzyma. Musimy to wyciągnąć. O. Poszła płyta. Płyta poszła. Teraz by się przydało to wziąć i odpiąć. Ale to na spokojnie. Na spokojnie. O, tutaj są te silniczki. I tutaj dochodzi O, tutaj dochodzi, trzeba to było odpiąć, zdjęcia porobić, gdzie co jest. O, bo tego tutaj nie wypniemy, czy wypniemy, czy to jest jakoś tam. O, poszło. Poszło. Czyli trzeba zapamiętać, że to było tu. Bo jak nie zapamiętamy, to będzie lipa. Zrobimy zdjęcie, że to chociaż tu było tu. Dobra, i teraz możemy jeszcze rozpiąć zielone. I w zasadzie to by trzeba było wymontować i mamy wymontowane ludziki. I jest wymontowane. Dobra, jeszcze mi zostało to wyciągnąć, bo to jest przymontowane tu. I to jest przypięte tutaj. To tego nie będziemy odpinać. To się wyciągnie w całości. To wyciągniemy w całości. I teraz usunąć trzeba to. Gdzie tam trzyma jeszcze jedna śruba? Jedna poszła, jedna, drugiej nie widzę. I to będzie to. Czy nam się to wyciągnie? Aha, tu jest coś jeszcze, kurde, przypięte. To wypięliśmy stąd, od głowicy. I teraz to wyszło nam całe. Tu jest wpięte to od głowicy, to. I teraz mamy płytę oddemontowaną. Przykręcimy na miejsce śrubkę. Co byśmy jednej nie zgumili i drugiej.
O. A to chyba nie było tu.
Geniusz.
Dobra, i tym oto sposobem płyta odeszła. Tak. I jest dostęp do tych oto szpargałów. O, i trzeba się dostać tutaj do tych kółeczek, czyli trzeba chyba jeszcze ściągnąć to i to. Tu jest jakaś taka jedna śrubka. O, odkręcamy. Śrubka poszła. I co się nam ukaże? Aha, i to jest to, co szło tutaj. To jest to. Czyli tu się trzeba dorwać. A najprawdopodobniej to, co znalazłem, że jest urwane, to było tu. I te trzy śrubki, jedna już jest odkręcona, teraz tutaj druga i ta trzecia trzymają ten, wydaje mi się, ten mechanizm na miejscu. O, i zobaczmy, czy go wyciągniemy. Tak, wyciągnęliśmy go. Jest wyciągnięty. To znaczy odciągnięty. O! I co? O, patrzcie się. Coś się rusza. No i słuchajcie, mamy taki patent, że jak zrobię tutaj, kręcę tym, to mechanizm działa.
Patrzcie się. Ale jest jedno ale właśnie, bo jak dochodzę tu do końca, to jest opór, coś tu jest, musi być źle zrobione. O, widzicie? Bo nie chcę, o, muszę na siłę, żeby wypchnął kasetę. I tu się kręci w miarę ok. W tą stronę idzie, naciąga te rolki, ale w drugą stronę już nie. I plan mam taki, żeby to wziąć, wykręcić i całość umyć. No bo nie wiem, czy ja to wacikiem i izopropylenem umyję. To trzeba byłoby odpiąć. To trzeba byłoby też całe umyć, wyczyścić. Jak tu mamy tą wtyczkę, to czerwony idzie dotąd. Dobra. O. I kolejny element wyciągnięty, odłączony. Ja bym to też stąd usunął, bo jak mam to myć, tylko czy ja to potem tu przesunę? A nie, to kablom to się nic nie stanie. I to bym jeszcze wziął. Tu słuchajcie. A, tu jest jeszcze jakiś układ elektroniczny. Tutaj go po tej stronie nie widać, ale po tej stronie go widać. Tutaj jest jajo, bo jak ten, patrzcie się, to wychodzi z głowicy, to tak ma być? I tutaj była załączona ta wtyczka. To. No jeszcze w dodatku jest pokrzywione. Nie wiem, czy to tak ma być, czy nie. Napiszcie. O, bo to było tutaj luźno. Czekajcie, tak? Ale to jest Samsung, więc to musi tutaj być. O, i to było tak, wciśnięte. A jak to wyciągnąłem, to pyk, wyszło całe. Dobra. Czyli co? Tutaj jeszcze gdzieś to tam wchodzi. Nie rozbieram tego. Ja to po prostu umyję. I tak zrobimy, bo jak to zacznę rozbierać, to obawiam się, że tego nie skręcę. O, patrzcie się, kawałki plastików zaczynają wypadać. Tutaj mamy gumka, wygląda na dobrą, na naciągniętą. Ale czekajcie, bo to trzeba byłoby zrobić tak, że patrzeć, co się tutaj dzieje i jak kręcę tym kółkiem. O, widzicie? Mechanizm tutaj działa.
Poluzowało się. O, widzicie? Teraz można tym poruszać. A przedtem nie można było. Ale coś jest i tak zrypcone, bo tej kasety nie wyrzuca. I tutaj się blokuje. O, widzicie? Żeby te wajchy od kasety przeszły. O. Trzeba na siłę. Nie wiem. Nie wiem, o co to kaman. W każdym bądź razie zaraz się przyglądniemy, jak wyczyścimy te kółka zębate. Zaraz się temu przyglądniemy, czy one nie są połamane, tak jak ktoś tam pisał. O. I tu przechodzi, o, ale w tą stronę już nie chcę. To już trzeba na siłę, a ja się boję, że to w końcu się ułamie. O, to koło się blokuje. I ciul wie, o co kaman. Mamy trochę gorzoły. Chodź tu. Ale powiem wam, że to będzie przekurwione umyć. Że tak brzydko powiem. To jest tak wszystko tłuste, że to faktycznie ich... Powiedzcie mi, wazelina techniczna później? Chyba tak, nie? Całe ręce sobie upierdaczę. Przydałoby się jakieś rękawiczki albo coś, coś pomyślę zaraz.
Dobra, myślę, że będzie dosyć tego czyszczenia jak na razie. Słuchajcie, ja uważam, że jest wyczyszczony i pojawiło się, słuchajcie, światełko w tunelu, ponieważ przypatrzcie się teraz, co się dzieje. Nie muszę bardzo mocno robić, żeby mechanizmy się ruszały. Widzicie? Wyrzuca kasetę. Ciekawy jestem jeszcze, jak wyczyszczę ten silnik. Wiecie, to, bo jeszcze to mi zostało do odczyszczenia, bo jest to upierdzielone. Ciekawy jestem, czy będzie to coś dawało. Aż jestem ciekawy, patrzcie się, mechanizmy działają, ruszyło to w miarę wolno. A tu jeszcze mam takie nie do doczyszczenia, ale słuchajcie, no jest światło w tunelu.
Może to faktycznie było tylko zarypane i były takie jaja. Dobra, słuchajcie, no to to będziemy już sprawdzać w następnym odcinku. Będziemy działać dalej. Ja wyczyszczę sobie jeszcze poza kadrem ten silnik. Spróbuję to złożyć, słuchajcie, i spróbuję podłączyć. Zobaczymy, co to da. I powiedzcie mi tylko wazeliną techniczną trochę tutaj to posmarować, czy czym. Napiszcie mi w komentarzu. Dobra, myślę, że na tą chwilę to by było. Także widzimy się w następnym. Mam nadzieję, że uda się to ogarnąć. Jest światło w tunelu, także do zobaczyska. Hej.
Hi. <laughs>